Witajcie, kochane dzieci. Jeszcze sprawdzę, czy chyba teraz powinno być mnie słychać. Witamy znów na zajęciach DK czyta. Witajcie. Dla tych, których wczoraj nie było z nami, przypomnę tylko, że będziemy czytać fragmenty naszej książki Osobliwy dom Pani Peregrine. Przeczytaliśmy sobie wczoraj prolog, czyli taki wstęp do książki, w którym dowiadujemy się, że Jacob, który mieszka w Stanach Zjednoczonych, opowiada o swoim dziadku. I dziadek, gdy był mały, mieszkał w sierocińcu i działy się tam niezwykłe rzeczy. I Jacob bardzo wierzył w te wszystkie historie o dzieciach, które miały niesamowite moce, były siłaczami, miały niewidzialną głowę i różne inne dziwne, dziwne historie. Ale jak dorósł, to troszkę przestał w nie wierzyć. I Jacob powiedział nam, że w jego życiu wydarzyło się coś niezwykłego. Jeszcze nie wiemy co podzieliło jego życie na przed i po. Także posłuchajmy pierwszego rozdziału i może dowiemy się, co dalej się wydarzyło. Audiobook na żywo czyta pani Tereska. Ostatnie popołudnie przed spędziłem na konstruowaniu repliki Empire State Building z pieluch dla dorosłych w skali 1 do 10 tysięcy. Wyglądało to imponująco. Budowla miała 1,5 metra u podstawy i górowała nad alejką z kosmetykami. Dół tworzyły pieluchy w rozmiarze XXL, wieżę obserwacyjną pieluchy light, a za starannie poukładanych próbek skonstruowałem charakterystyczną wieżyczkę. Budynek był niemal doskonały, z wyjątkiem zasadniczego drobiazgu. Zbudowałeś to z pieluch marki Neverleak, powiedziała Shelley, marszcząc brwi i przyglądając się mojemu dziełu. Wyprzedajemy Stay Tight. Shelley była kierowniczką sklepu, a zgarbione ramiona i niezadowolona mina składały się na jej uniform w takim samym stopniu jak niebieskie koszulki polo, które musieliśmy nosić. Myślałem, że mówiłaś Never Leak, zauważyłam, bo rzeczywiście tak mówiła. Stay tight, upierała się ze smutkiem, potrząsając głową, jakby moje dzieło było okulałym koniem wyścigowym, a ona trzymała w dłoni pistolet o perłowej rękojeści. Zapadła krótka, ale niezręczna cisza, podczas której Shelley nie przestawała kiwać głową i przenosić spojrzenia z wieżowca na mnie i z powrotem.
Gapiłem się na nią tępo, jakbym ni w ząb nie rozumiał, co oznaczają jej bierno-agresywne komentarze. A, odezwałem się w końcu. Czyli chcesz, żebym ustawił wszystko od początku? Chodzi o to, że użyłeś Neverlika, powtórzyła. Nie ma sprawy, od razu zacznę. Czubkiem regulaminowego czarnego trampka trąciłem pudło u podstawy wieży. Moja genialna budowa błyskawicznie runęła na podłogę. Pieluchy odbiły się od nóg zaskoczonych klientów i wylądowały pod automatycznymi drzwiami, które się rozsunęły, wpuszczając do środka falę sierpniowego skwaru. Oblicze Shelley przybrało barwę dojrzałego granatu. Powinna natychmiast wywalić mnie z pracy, ale dobrze wiedziałem, że nigdy nie będę miał tyle szczęścia. Przez całe lato wyłaziłem ze skóry, żeby wylecieć ze Smart Ed, co okazało się niemożliwe. Spóźniałem się raz za razem pod coraz głupszymi pretekstami. Koszmarnie się myliłem przy wydawaniu reszty. Nawet celowo ustawiałem towary na niewłaściwych półkach, na przykład mleczka do ciała wśród środków na przeczyszczenie, a prezerwatywy razem z szamponami dla niemowlaków. Męczyłem się nad tym jak cholera, jednak niezależnie od mojej udawanej niekompetencji, Shelley z uporem godnym lepszej sprawy nie skreślała mnie z listy pracowników. Może doprecyzuję swoje słowa. Wylecenie ze Smart Ed było niemożliwe tylko w moim przypadku. Pozostałych pracowników wykopano by za drzwi ze znacznie drobniejsze przewinienie. To była moja pierwsza lekcja polityki. W Englewood, małym sennym nadmorskim miasteczku, w którym mieszkam, znajdują się 3 sklepy Smart Ed. W Sarasota County jest ich 27, a na całej Florydzie 115. Rozpełzają się po stanie niczym nieuleczalna wysypka. Nie mogłem wylecieć z pracy, gdyż wszystkie te sklepy należą do mojego wuja. I pierwsza praca w Smart Ed to już odwieczna rodzinna tradycja. Cała moja kampania kopania pod sobą dołków skończyła się dla mnie tylko trwałym konfliktem z Shelley i bardzo głęboką niechęcią współpracowników. Spójrzmy prawdzie w oczy i tak by mnie nie cierpieli, bo niezależnie od tego, ile wystaw sknociłem i ile razy źle wydałem resztę, pewnego dnia miał mi przypaść w udziale pokaźny kęs wielkiej firmy, a im nie. Przedarłszy się przez porozrzucane pieluchy, Shelley dźgnęła mnie palcem w pierś i już miała powiedzieć coś przykrego, kiedy nagle rozległ się głos z megafonu. Jacob, telefon na drugiej linii. Jacob, druga linia. Purpurowa z wściekłości Shelley spiorunowała mnie wzrokiem, kiedy się wycofywałem, zostawiając w ruinach pieluchowej konstrukcji. Zaplecze dla pracowników było zalatującym stęchlizną pomieszczeniem bez okien. Natknąłem się tam na farmaceutkę Lindę, która w poświacie padającej z automatu z napojami skubała pozbawioną skórki kanapkę. Na mój widok wskazała głową przytwierdzony do ściany telefon. Odbierz na dwójce, mruknęła. Temu, kto dzwoni, chyba odbiło. Podniosłem zwisającą słuchawkę. Jacob, to ty? Cześć, dziadku. Jacob, Bogu dzięki. Potrzebuję klucza. Gdzie mój klucz? Wydawał się zdenerwowany i brakowało mu tchu. Jaki klucz?
Dość już tych wigierek, warknął. Dobrze wiesz, o którym kluczu mówię. Pewnie gdzieś go położyłeś i zapomniałeś gdzie. Ojciec kazał ci to zrobić, prawda? Zapytał. Powiedz, on nie musi wiedzieć. Nikt mi niczego nie kazał. Postanowiłem zmienić temat. Brałeś rano swoje proszki? Idą po mnie, rozumiesz? Nie wiem, jak mnie znaleźli po tylu latach, ale im się udało. Niby czym mam z nimi walczyć? Cholernym nożem do masła? Słyszałem to nie po raz pierwszy. Dziadek się starzał i szczerze mówiąc zaczynało mu się mieszać w głowie. Początkowo objawy były niemal niezauważalne. Na przykład zapominał o zakupach albo zwracał się do mojej mamy imieniem ciotki. Latem jednak jego postępująca demencja okrutnie przybrała na sile. Wszystkie fantazje dotyczące życia dziadka podczas wojny, potwory, zaczarowana wyspa, stały się dla niego całkowicie przerażająco realne. Zwłaszcza w ostatnich tygodniach był mocno poddenerwowany, a moi rodzice z obawy, że dziadek może sobie zrobić krzywdę, poważnie zastanawiali się nad umieszczeniem go w domu opieki. Z sobie tylko znanych powodów apokaliptycznymi telefonami nękał wyłącznie mnie. Teraz, jak zawsze, próbowałem robić co w mojej mocy, żeby go uspokoić. Jesteś bezpieczny, nie dzieje się nic złego, oznajmiłem. Później przyniosę film i sobie pooglądamy, co ty na to? Nie, zostań tam, tu nie jest bezpiecznie. Dziadku, nie przyjdą po ciebie żadne potwory. Zabiłeś się podczas wojny, pamiętasz? Odwróciłem się do ściany, próbując ukryć swój wkład w tę dziwaczną wymianę zdań przed Lindą, która zerkała na mnie ze zdumieniem, udając, że czyta pismo o modzie. Nie wszystkie, odparł dziadek. Nie, nie, nie. Sporo ich załatwiłem, jasne, ale zawsze coś tam zostaje. Słyszałem, jak krąży po domu, otwiera szuflady i ciska przedmiotami. Widocznie całkiem się załamał. Trzymaj się z daleka, słyszysz? Nic mi nie będzie. Odetną języki potworom, zgneję w oczy i już, gdyby tylko znalazł ten przeklęty klucz. Rzeczony klucz otwierał ogromną szafkę w garażu dziadka Portmana. W środku była sterta broni palnej i noży, wystarczająca do uzbrojenia niewielkiej partyzantki. Dziadek kolekcjonował to wszystko przez pół życia, jeździł na pokazy broni w innych stanach, na długie myśliwskie wyprawy, a w słoneczne niedziele ciągał niezadowolonych krewnych na strzelnicę, żeby uczyć ich strzelania. Tak bardzo kochał swoją broń, że czasami z nią sypiał. Mój tata ma na dowód stare zdjęcie dziadka, które drzemiącego z pistoletem w ręce. Tu pokazuję zdjęcie dziadka z pistoletem w łóżku. Kiedy zapytałem tatę, dlaczego dziadkowi odbiło na punkcie broni, wyjaśnił mi, że czasem tak się dzieje z byłymi żołnierzami albo ludźmi, którzy doświadczyli traumy. Pewnie po wszystkim, co dziadek przeszedł w czasie wojny, nigdy, nigdzie już nie czuł się bezpieczny, nawet we własnym domu. Najgorsze, że teraz, kiedy dopadły go urojenia i paranoja, tak się właśnie stało. Nie był bezpieczny we własnym, pełnym broni domu. Właśnie dlatego tata zabrał mu klucz do szafki.
Powtórzyłem kłamstwo, że nie wiem, gdzie jest klucz. W odpowiedzi dobiegło mnie jeszcze więcej przekleństw i łomotów, kiedy dziadek krążył po domu. Ech, oznajmił w końcu, niech twój ojciec zatrzyma klucz, skoro to dla niego takie ważne. Mojego trupa też może sobie wziąć. Zakończyłem rozmowę najgrzeczniej jak się dało i od razu zadzwoniłem do taty. Dziadek szaleje, poinformowałem go. Wziął dziś proszki? Przecież i tak by mi nie powiedział, ale zachowywał się, jakby nie wziął. Usłyszałem ciężkie westchnienie taty. Ach. Możesz tam wpaść i sprawdzić, czy wszystko u niego w porządku? Ja teraz nie mogę się wyrwać z pracy. Tata pracował na pół etatu jako wolontariusz w ptasim azylu, gdzie pomagał rehabilitować potrącone przez auta czaple śnieżne oraz pelikany, które połknęły haczyki na ryby. Był ornitologiem amatorem i niedoszłym pisarzem przyrodnikiem, czego dowodził stosik niepublikowanych rękopisów. Można to uważać za prawdziwą pracę jedynie wtedy, kiedy się poślubiło kobietę, której rodzina ma sieć 150 sklepów. Oczywiście moja praca też nie należała do szczególnie odpowiedzialnych i w sumie każdej chwili mogłem się z niej wymknąć. Powiedziałem, że pojadę. Dzięki, Jake. Obiecuję, że niedługo zajmiemy się sprawą dziadka, dobrze? No jasne. Sprawa dziadka. To znaczy oddacie go do domu opieki, zauważyłem. Ktoś inny będzie musiał się nim zająć. Mama i ja jeszcze niczego nie postanowiliśmy. Pewnie, że tak, burknąłem. Jacob... Westchnął. Dam sobie radę, tato, naprawdę. Może dziś, ale wkrótce dziadkowi się pogorszy. Tak, jasne, wszystko jedno. Po zakończeniu rozmowy zadzwoniłem do mojego kumpla Rickiego, żeby mnie podrzucił do dziadka. 10 minut później usłyszałem charakterystyczne, chrypliwe trąbienie wiekowego Forda Crown Victoria na parkingu. Wychodząc, przekazałem Shelly złą nowinę, że jej konstrukcja ze Statite będzie musiała poczekać do jutra. Problemy rodzinne, wyjaśniłem. Jasne, odparła. Wyszedłem pośpiesznie na lepki, parny wieczór i od razu natknąłem się na Rickiego. Palił papierosa, siedząc na bagażniku swojego zniszczonego auta. Coś w jego oblepionym błotem butach, sposobie, w jaki puszczał kółka z papierosowego dymu i w oświetlonych słońcem zielonych włosach przypominało mi punkowego, wieśniackiego Jamesa Deana. Naprawdę stanowił dziwaczny zlepek rozmaitych subkultur, spotykany wyłącznie na południu Florydy. Na mój widok zeskoczył z bagażnika. W końcu cię wywalili? Wrzasnął na cały parking. Ciii! Syknąłem, podbiegając do niego. Nie znają mojego planu. Ricky walnął mnie w ramię, co miało być przyjacielskim gestem, ale niemal naderwał mi mięsień obrotowy. Spoko, Spedek, mruknął. Może jutro ci się uda. Mówił na mnie Spedek, bo chodziłem na kilka kółek zainteresowań, które w praktyce należały do programu edukacji specjalnej w naszej szkole.
Ta językowa dwuznaczność niezmiennie bawiła Rickiego. Taka właśnie była nasza przyjaźń. Tyle samo współpracy, ile grania sobie na nerwach. Współpraca polegała na niepisanej umowie między mózgiem a mięśniami. Dzięki czemu ja pomogłem mu nie oblać angielskiego, a on ratował mi życie przed socjopatami na sterydach, którzy grasowali po korytarzach szkoły. To, że Ricky zupełnie nie pasował moim rodzicom, stanowiło jego dodatkowy atut. Chyba był moim najlepszym kumplem, co brzmi nieco mniej żałośnie niż stwierdzenie, że był moim jedynym kumplem. Ricky kopnął drzwi od strony pasażera, bo tak się je otwierało, i wsiadłem. Ford Rickiego był niesamowitym, wręcz muzealnym przykładem przypadkowej sztuki ludowej, odkupionym od kierownika miejskiego wysypiska za słój pełen ćwierć dolarówek. Przynajmniej tak twierdził Ricky. Pochodzenie Wiktorii dawało się wyczuć, nie maskowały go nawet zwisające z lusterka odświeżające choinki. Siedziska foteli zostały wzmocnione taśmą klejącą, żeby jakieś zbłąkane sprężyny nie powbijały się w tyłki pasażerów. Najlepsza jednak była karoseria. Pordzewiały księżycowy krajobraz, pełen dziur i wgnieceń. Powstały one na skutek planu dorobienia sobie na zalanych imprezowiczach, którym Ricky pozwalał tłuc w auto kijem golfowym za dolara od uderzenia. Jedyną regułą niezbyt sumiennie przestrzeganą było unikanie szklanych elementów. Silnik zarzędził i w chmurze silnego dymu przebudził się do życia. Gdy po wyjeździe z parkingu mijaliśmy sklepy w drodze do domu dziadka Portmana, zacząłem się denerwować tym, co zastaniemy na miejscu. Oczami duszy widziałem najgorszy scenariusz, jak dziadek biega na golasa po ulicy, mierzy do nas ze strzelby, ślini się na trawniku lub czai się z tępym narzędziem w dłoni. Wszystko było możliwe. A ponieważ Ricky miał dziś po raz pierwszy ujrzeć człowieka, o którym zawsze wypowiadałem się z takim nabożeństwem, przejmowałem się jeszcze bardziej. Niebo przybrało barwę świeżego sińca, kiedy wreszcie wjechaliśmy na osiedle dziadka Portmana. Dziwaczny labirynt zazębiających się ślepych zaułków, znanych jako Circle Village, zahamowaliśmy przy budce strażnika, żeby się zaanonsować. Ale staruszek portier chrapał, a brama była otwarta. Nie pierwszy zresztą raz, więc wjechaliśmy. Mój telefon zaćwierkał, bo przyszedł SMS od taty z pytaniem, co jest. I przez tę krótką chwilę, kiedy odpisywałem, Ricky zdołał totalnie, kompletnie zabłądzić. Powiedziałem, że nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy, na co zaklął i zaczął z piskiem opon kilkakrotnie zawracać, obficie spluwając tytoniem za okno, podczas gdy ja rozglądałem się w poszukiwaniu znajomego punktu odniesienia. Okazało się to niełatwe, chociaż dawniej często tutaj u dziadka bywałem. Wszystkie domy wyglądały niemal identycznie. Przysadziste, kanciaste, różniące się drobnymi szczegółami, takimi jak aluminiowy siding albo pociemniałe ze starości drewno, modne w latach 70., albo gipsowe kolumny, dowód na rozdętego właściciela. Znaki drogowe, których połowa kompletnie wyblakła od słońca, nieszczególnie nam pomogły.
Tak naprawdę wyróżniały się jedynie dziwaczne i jaskrawe ozdoby w ogrodach. Circle Village było prawdziwym muzeum na świeżym powietrzu. W końcu rozpoznałem skrzynkę pocztową w rękach metalowego lokaja, który mimo wyciągniętego jak struna grzbietu i wyniosłej miny wydawał się ronić rdzawe łzy. Wrzasnąłem do Rickiego, żeby skręcił w lewo. Opony zapiszczały, a ja poleciałem na drzwi. Dzięki temu, coś najwyraźniej zaskoczyło mi w mózgu, bo nagle uświadomiłem sobie, dokąd mamy jechać. Na prawo, od orgii flamingów, wrzasnąłem. Na lewo, od wielorasowych świętych Mikołajów na dachu. Obok sikających cherubinków. Za cherubinkami Ricky zwolnił tak, że auto ledwie się toczyło i spojrzał z powątpiewaniem na ulicę, przy której mieszkał dziadek. Na żadnej werandzie nie paliło się światło, przez okna nie widzieliśmy poświaty z telewizorów, a pod wiatami brakowało aut. Najwyraźniej wszyscy sąsiedzi przenieśli się na północ, żeby uciec przed mściwym letnim upałem. Pozostawiwszy ogrodowe krasnale na pastwę rozrastającej się trawy i pozamykawszy okiennice przed huraganami. <clears throat> Porzucone domy przypominały pastelowe schrony. Ostatni po lewej, powiedziałem. Ricky wcisnął pedał gazu i prysnęliśmy w dół ulicy. Przy czwartym albo piątym domu minęliśmy łysego jak kolano staruszka w szlafroku i kapciach, który podlewał sięgającą mu do kostek trawę. Jego dom był ciemny i pozamykany jak cała reszta. Odwróciłem głowę, żeby spojrzeć na staruszka, a on wydawał się wpatrywać we mnie, co, jak sobie nagle z dreszczem uświadomiłem, nie było możliwe, gdyż miał bielmo na oczach. To dziwne, pomyślałem. Dziadek Portman nigdy nie wspominał, że jeden z jego sąsiadów jest niewidomy. Ulica kończyła się żywopłotem z karłowatych sosen i Ricky ostro skręcił w lewo, na podjazd dziadka. Zgasił silnik, wysiadł i kopniakiem otworzył drzwi z mojej strony. Po chwili podeszwy naszych butów zaszurały na suchej trawie prowadzącej do werandy. Nacisnąłem dzwonek i zamarłem. W ciszy parnego wieczoru zaszczekał pies. Nikt nie otwierał, więc doszedłem do wniosku, że dzwonek może być uszkodzony i załomotałem w drzwi. Ricky tymczasem odganiał atakujące nas komary. Może wyszedł, zauważył, szczerząc zęby. Na rozbieraną randkę. Jasne, nabijaj się, mruknąłem. Ma większe szanse niż my obaj razem wzięci. Tu aż się roi od chętnych wdów. Żartowałem tylko po to, żeby się uspokoić. Cisza działała mi na nerwy. Z kryjówki w krzakach wyciągnąłem zapasowy klucz i popatrzyłem na Rickiego. Poczekaj tu. Wypchaj się, zaprotestował. Bo co? Bo masz prawie 2 metry i zielone włosy, a mój dziadek cię nie zna, a zbiera broń. Ricky wzruszył ramionami i upchnął w policzku następną porcję tytoniu. Potem rozwalił się na ogrodowym krześle, podczas gdy ja przekręciłem klucz w zamku i wszedłem. Mimo półmroku natychmiast się zorientowałem, że dom wygląda jak po wybuchu bomby, czy może raczej po włamaniu. Regały i szafki zostały opróżnione, bibeloty i wydane dużą czcionką egzemplarze Reader's Digest walały się po podłodze, sofy i krzesła powywracano. Lodówka i zamrażarka były otwarte, a ich zawartość utworzyła lepkie kałuże na linoleum.
<coughs> Poczułem ucisk w sercu. Dziadek w końcu naprawdę zwariował. Zawołałem go, ale odpowiedziała mi cisza. Chodziłem od pokoju do pokoju, zapalałem światła i zaglądałem wszędzie tam, gdzie cierpiący na paranoję staruszek mógł się ukryć przed potworami. Za meble, na niski strych, pod stół w garażu. Sprawdziłem nawet szafkę na broń. Naturalnie była zamknięta, na zamku widniały rysy po nieudanych próbach otwarcia drzwiczek. Na werandzie dyndały podeschnięte paprotki, a ja przyklęknąłem na imitującej trawę wykładzinie i zerknąłem pod ratanowe ławki, obawiając się tego, co mogę znaleźć. Nagle coś błysnęło w ogrodzie na tyłach domu. Biegiem minąłem drzwi z siatki i od razu zauważyłem latarkę w trawie. Oświetlała leśne drzewa graniczące z podwórkiem dziadka. Rosły tam chaszcze niskich palm sabalowych o zygzakowato postrzępionych liściach oraz zwykłe palmy, które ciągnęły się przez ponad 1,5 kilometra pomiędzy Circle Village i następnym osiedlem Sentry Woods. Miejscowa legenda głosiła, że w lesie roi się od węży, szopów praczy i dzikich niedźwiedzi. Kiedy wyobraziłem sobie, jak dziadek w samym szlafroku błąka się między drzewami, ogarnęły mnie okropne przeczucia. Co drugi tydzień w wiadomościach podawano informację o jakimś staruszku, który wpadł do zbiornika retencyjnego, gdzie pożarły go aligatory. Nie trudno było wyobrazić sobie najgorszy scenariusz. Zawołałem Rickiego, a on natychmiast wypadł zza rogu i od razu zauważył coś, na co wcześniej nie zwróciłem uwagi. Siatka w drzwiach była paskudnie rozdarta na sporej długości. Niech mnie, ale ciachnięcie, gwizdnął cicho. Pewnie robota dzikiej świni, może rysia. Żebyś ty widział, jakie rysie mają pazury. Nieopodal rozszczekał się jakiś agresywny pies i obaj nerwowo zerknęliśmy w tamtą stronę. Albo robota psa, dodałem. Ujadanie spowodowało reakcję łańcuchową w całej okolicy i wkrótce szczekanie dobiegało dosłownie zewsząd. Może i tak, zgodził się Ricky. W bagażniku mam 22. Nie ruszaj się stąd, zaraz wracam. Odszedł do samochodu po broń. Szczekanina wkrótce ucichła i przestrzeń wypełniło chóralne buczenie nieznanych nocnych owadów. Po mojej twarzy spływały krople potu. Zrobiło się całkiem ciemno, ale wiatr ustał, więc miałem wrażenie, że jest jeszcze parniej niż za dnia. Podniosłem latarkę i ruszyłem w stronę drzew. Gdzieś tam był dziadek. Ani przez moment w to nie wątpiłem. Tylko gdzie? Marnie się sprawdzałem jako tropiciel. Ricky też nieszczególnie się do tego nadawał. Mimo to odniosłem wrażenie, że coś mnie prowadzi. Moje serce biło coraz szybciej. W lepkim powietrzu słyszałem szepty. I nagle dotarło do mnie, że nie mogę zwlekać ani sekundy dłużej. Wpakowałem się w zarośla niczym pies myśliwski, który zwęszył trop. Trudno się biega po lasach Florydy, bo każdy metr kwadratowy wolny od drzew porastają wysokie na metr ostre liście sabali oraz sieci splątanego kantutana.
Robiłem, co się dało, wołałem dziadka i wszędzie świeciłem latarką. Kątem oka dostrzegłem błysk i pognałem prosto w tamtym kierunku. Okazało się jednak, że to tylko wypłowiała, sflaczała piłka futbolowa, którą zgubiłem tu wiele lat wcześniej. Już miałem dać za wygraną i wrócić po Rickiego, gdy nieopodal zauważyłem świeżo wydeptaną ścieżkę wśród sabali. Podszedłem tam i omiotłem ją snopem światła latarki. Liście pokryte były czymś ciemnym. Momentalnie zaschło mi w gardle, ale ruszyłem przed siebie, gotów na najgorsze. Im dalej szedłem, tym bardziej ściskało mnie w żołądku. Zupełnie jakby moje ciało przeczuło, co się tam znajduje. I próbowało mnie ostrzec. Wkrótce wydeptany szlak się rozszerzył i ujrzałem dziadka. Na dzisiaj koniec. Widzimy się w piątek o 19:30. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was wszystkie dzieciaki. I inne osoby też. <laughs> Do zobaczenia.